Dzisiaj przedstawię się filmik, jak wygląda walcowanie traktorkiem Solo by Alko z silnikiem Loncin. Tu jest w innym moim filmiku pokazany był ten walec, jak nie był przyczepiony. Walec 120 cm szeroki, 40 średnica, napełniony wodą. Nie do pełna, bo jest troszeczkę parę stopni pod górkę. Akurat rozsiałem trawę, przegrabiam troszeczkę i będziemy walcować. Walcuję jadąc z górki, dlatego że pod górkę byłaby możliwość, żeby po prostu zabuksował. Walec taki zakupiłem. W okresie zimy myślę go przerobić. Nie ma tu łożysk, jakieś takie ślizgowe, poprzedni właściciel. Bardzo gruba blacha. Nie ma możliwości, żeby się ten walec wgiął. Na razie póki co służy mi to do równania terenu przed wysiewem nowej trawy, do plantowania, do uwalcowania nasion później po siewie. Już lekko pobronowana, przystępuję do jazdy. Zobaczycie teraz z góry jadąc ciągnik pojedzie bez obciążenia, dlatego że jest troszeczkę z górki, a pod górę będę chciał pokazać Wam, jak kształtują się obroty silnika pod obciążeniem, ewentualnie jakie dźwięki wydaje silnik czy skrzynia biegów przy obciążeniu.
Wyższa prędkość tym razem.